Cześć kochani, witajcie w sobotę. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie fajny dzień, a jak nie, to i tak życzę Wam miłego weekendu. Zapraszam Was na nowości do Lidla. Zobaczycie fajne rzeczy do kuchni, tanie. Tak więc zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Zaparzcie sobie kawkę, herbatkę i życzę Wam miłego oglądania. Teraz zapraszam Was na przegląd koszy w Lidlu i mamy tutaj zestaw trzech miseczek za niecałe 40 zł. Kolejno pokazał się taki fajny pojemnik, ale to na pewno nie są silikonowe pojemniki. Ten pojemnik widziałyśmy na pewno w Pepco, był dużo tańszy, tutaj 30 zł, coś mi nie pasuje. Tak więc jeżeli nawet to jest ta cena, to odsyłam Was do Pepco. Tutaj są jeszcze takie, widzę, pojemniczki jakby maselniczka. Dobrze widzę, no maselniczka. Więc te ceny są inne niż tutaj nam pokazuje etykieta. Pojemnik na jajka też chyba był tańszy w Pepco. Tak więc tutaj może i są te rzeczy, ale identyczne znajdziecie w Pepco, jednak tańsze. Następnie kocyk 20 zł. No te koce teraz na wyprzedaży są, to tak, bo one już są jakiś miesiąc, jak nie dwa w tych koszach. Pamiętam, pokazywałam je Wam jakiś czas temu. A tu jest hit. Trzy koszyki za 12 zł. W ogóle w Lidlu jest bardzo dużo wyprzedaży, więc warto udać się do swojego sklepu, bo tutaj no, jeden koszyk kosztuje 6 zł. Pojemnik, deska 20 zł, zestaw sztućców 35 i mini patelnie aluminiowe 20 zł. I już Wam pokażę po kolei, jak one się prezentują. I te deski, uwierzcie mi, są dosyć ciężkie. Tu mamy zestaw dwóch desek. Tak wyglądają sztućce. Jeszcze tylko zerkam, bo mam pojemniki, czyli ten zestaw, czyli pojemniki. No to chyba te pojemniki 20 zł. Tutaj takie ładne są, zobaczcie, 4 sztuki. No i patelnie. Tutaj mamy różne kolorki, takie malutkie, akurat na jedno jajko sadzone. Idealna. Ale mega ładny kolor fioletowy, taki inny. Jeszcze nie widziałam fioletowego na patelni, tak więc w Lidlu, zobaczcie, możecie kupić. Młynek elektryczny za niecałe 40 zł. Zobaczcie, jakie fajne pojemniki. Za niecałe 30 zł. Tu macie różne rodzaje. Akcesoria kuchenne 5 zł i 20 zł. Deska drewniana lub zestaw.
Kolejne nowości to takie zestawy, widzę, pojemników za 12 zł. Zobaczcie, coś takiego. Tutaj mamy chyba tą deskę za 20 zł. Będzie też drapak za 15, mata lub zestaw za 35. Dobra, drapak widzę i tu jeszcze jest mata. Tutaj jeszcze też jest coś chyba dla jakiegoś kotka i dla pieska, nie wiem, to taki jakby domek, 50 zł w każdym bądź razie te zestawy. Obok widzę za 30 zł te drewniane, fajne wieszaki, półki. One były w zeszłym przeglądzie, ale tych kocy nie było. Tak więc takie nowe koce, zobaczcie, jakie one są fajne. Takie puszyste i z frędzlami za niecałe 18 zł. Puszyste, bo one są takie, no mają takiego miśka na zewnątrz. Mnie to drapie, ale może komuś akurat to nie przeszkadza. Następnie znajdziecie za 90 zł kołderkę i teraz będą pojemniki za 20 zł. Szukałam ich ostatnio i tutaj je panie schowały. Zobaczcie, takie płaskie pojemniki, one idealnie nadadzą się właśnie na ser bądź wędliny. No i lecimy dalej. Tutaj już będą nowości dla dzieci z gazetki. Mamy spodnie za 15 zł. Mój maluch jest udany, on przychodzi, pokazuje, że ma kurtkę. Tak lubi ostatnio ze mną chodzić, może dlatego, że go tak bardzo chwalę. Jest taki mądry, duży chłopczyk i teraz cały czas chce ze mną jeździć, więc mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Bluzeczki dla dziewczynek, tutaj jeszcze są takie bluzy dla chłopców, 35 zł, kurtki, a nie, to były kurtki, 35 zł kurtki. Kolejne kurtki, 40 zł. Zobaczcie, właśnie to jest ta, co mój maluch pokazał, że to jest nowość. Tutaj mamy jeszcze kapcie dla dziewczynki i dla chłopca za 40 niecałe złotych. A tutaj macie hotel dla pszczół za 15 zł. Frytkownica za niecałe 400 zł. No i za 350 zł chyba odświeżacz powietrza to był do pomieszczeń. Tutaj jakieś widzę fajne, malutkie akcesoria kuchenne, między innymi tutaj widzę jakieś wykrawacze do ciastek, tarka. No fajne rzeczy do ciastek.
A to nie wiem, co to w ogóle jest. Czekajcie, co to? Aha, klips do torebek. Tylko tutaj nie ma cen, więc wybaczcie, taki stędzik sobie stoi u mnie w Lidlu. No i mamy za 30 zł zestaw obrotowej tacy. Tu mamy trzy takie rozmiary, bo jest ta najmniejsza, później średnia i największa. Tutaj chyba są dwie, jak się nie mylę. Tak, chyba będą dwie najmniejsze, jedna taka większa, wysoka i największa. Każda kosztuje 30 zł. Wiem, że w Action są chyba te średnie, ale są niższe, takie jak te. Więc, albo nawet i takie niskie jak ta największa, ale taka szerokość. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie, o jaką mi chodzi. Ja ją kiedyś kupiłam i pokazywałam Wam. Tak więc tam na pewno macie taniej, więc nawet 2-3 się opłaca lepiej. Tutaj kolejna to walizka, ale czekajcie, ta walizka już była, więc tutaj pokażę Wam fajne szklaneczki, kieliszki i ten zestaw szklanek macie za 30 niecałe złotych. Zestaw garnków za 190 zł i tu mamy fajne kosze za niecałe 30 zł. Te wazony były już w przeglądach, ale one są tak cudne, że musiałam Wam pokazać. 40 zł i 49 groszów, wierzcie mi, są prześliczne. Tak więc mam nadzieję, że Wam się ten przegląd spodobał. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję i komentarz. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Zapraszam Was na wczorajszy przegląd tutaj z Pepco. Były cudowne nowości. Na Vlogsyla wleciał najnowszy przegląd z CA i kolekcja wiosenna. Tak więc serdecznie Wam polecam. Dziękuję za oglądanie tego filmu i na pewno jeszcze się słyszymy dzisiaj w kolejnych przeglądach. Tak więc życzę Wam miłej soboty, cudownego weekendu. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście cudowni. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć. Oczywiście zostawcie mi w komentarzu serduszko, łapkę, kropkę, cokolwiek, bym wiedziała, że tam jesteście. Od razu lepiej mi jest na serduchu, bo wiem, że tam jesteście i mnie lubicie. Tak więc dzięki z góry i trzymajcie się, buziaczki. Pa! Ale jeszcze muszę Wam powiedzieć, dzięki, że jesteście. Uwielbiam Was.